Kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej oraz posiadający prawo jazdy wydane przez organy R P jest obowiązany mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu. A. Ważne pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy. B. Dokument stwierdzający uprawnienia do kierowania pojazdem. C. Dowód opłacenia składki za obowiązkowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej posiadacza pojazdu.
Czyli będąc na terytorium Polski, yy, nie musimy mieć przy sobie dokumentu stwierdzającego uprawnień do kierowania pojazdem, tak? Czyli wydanej w Polsce. Tak? Oczywiście mówimy tutaj o prawojeździe krajowym. Yy, Dowód opłacenia składki i ubezpieczenie yy, O C jest obowiązkowe, ale nie musimy mieć przy sobie, yy, znaczy inaczej, polisa jest obowiązkowa, ale nie musimy mieć przy sobie dowodu opłacenia tej składki, bo po prostu musimy te, tę, tą polisę zawrzeć z, z firmą ubezpieczeniową. Natomiast jeśli będziemy w takiej sytuacji, że zostanie nam yy, zatrzymanie, tak, yy, prawa jazdy, to ważne pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy będziemy musieli mieć yy, przy sobie podczas yy, kontroli. Tak, czyli prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź A.